Witam wszystkich z tej strony, witam Was dikej. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować DiXperia Energizer. Jest to system na Xperia Play. Pokażę Wam mniej więcej, jak system się prezentuje. Jest to pierwszy system na Jelly Beanie mojego autorstwa, którą, którego mini recenzję mieliście okazję zobaczyć na poprzednim wideo recenzującym wiele, aplika- wiele moich sprzętów. Tak jak Wam pokazywałem, tutaj macie aplikację do kontaktów. Tak to mniej więcej wygląda. Jest Walkman, na którym aktualnie nie mam żadnej piosenki. Jest, jest kalkulator, który jest czarnej stylistyki. Mamy telefon też, stylistyka utrzymująca się w innych aplikacjach. W ustawieniach, tak jak jest po prostu w Jelly Beanie, czarne tło, Android cztery jeden dwa. Mamy tutaj Energizera wykonanego w tym miesiącu. Jeśli chodzi o wydajność, no to tam wszystko zależne jest od kernela, ale tak jak widzicie, no system chodzi super płynnie, więc no nie ma się raczej do czego, do czego przyczepić. Zegar przezroczysty fajnie stylizuje się, tutaj macie też minutnik i stoper, jeśli chcecie sobie z niego skorzystać. Możecie sobie tutaj ustawić bez problemu alarmy. Macie aplikację S M S-ów, która jest w stylistyce czarnej. Macie album, o którym Wam wspominałem, że potrzebny jest fix, żeby go wgrać. Wszystko będzie napisane na inst-, oczywiście w temacie y, jako instrukcja. Macie kalendarz białej stylistyki i macie po prostu Explorer, czyli jakiś file manager, który aktualnie wgrałem, y, który bezproblemowo działa i, i nie powinno być z nim żadnym pro-, żadnych problemów. Kwestia zmienia się w aparacie, ponieważ mamy tutaj, y, Mamy tutaj tak, tak zwany CyberShot. Jest to aplikacja sportowana z innych nowych Xperii, więc powinna, powinien dawać radę, działa bezproblemowo, jeśli chodzi o szybkość. Mamy tutaj bardzo dużo opcji do wybrania. Widzicie, jak to wygląda, jest super płynnie. Możemy też sobie oczywiście kamerę i, i przednią, przednią kamerę zrobić tak samo. I to by było na tyle. Jeśli chodzi o granie, kwestia wygląda w ten sposób, że po prostu y, touchpady aktualnie nie działają, więc nie przedstawię Wam gier działających z touchpadami, ale gry są w porządku i wydajnościowo trzyma się super. Mam nadzieję, że jakiś fix y, do touchpadów dojdzie i myślę, że na tym skończymy prezentację, ponieważ nie ma za bardzo też tego, czego prezentować, a aktualnie jestem dzisiaj lekko zajęty, więc trzymajcie się i mam nadzieję, że resztę sprawdzicie sobie już we własnym zakresie y, po ściągnięciu Energizera. Mówił do Was dikej, na razie.